Ten, kto użyje tego dźwięku, to dostanie lajka. Musi mój kanał oznaczyć w opisie. Skomentuję wtedy jego film. Czyli, że dam lajka. Mam nadzieję, że no, będzie dużo shortsów. No i przepraszam, że nie było tak długo shortsów, ale po prostu nie miałam czasu. Zaczęła się szkoła i no zaczęła się szkoła po prostu. I wolę się zająć lekcjami, a nie wam nagrywać. Bo po prostu chcę mieć w tym roku lepsze oceny. Oczywiście zdałam, ale no z nagrywaniem. Patrzcie, wojanek, bo ja gram w obby, więc bye. Albo po prostu dobra. Więc no, bye.